Dzień dobry moi mili, witajcie w trzecim odcinku y, Kronikarze z Kolonii, najprawdopodobniej ta, ta nazwa będzie i zostanie z nami. Jest ze mną mój kochany sąsiad y, Oskar.
No jestem, jestem.
Jak słyszycie na materiale, sąsiad jest u mnie, czyli dzisiaj jedziemy sąsiadem oraz zapraszam na poprzedni odcinek do sąsiada, gdzie sąsiad agregatował.
No.
To się, o widzicie fajnie tutaj nie ma fowa, bo nie jest potrzebne. To się pozmieniało na mojej farmie od tego czasu. Yy, przywieźliśmy z sąsiadem pająka od dziadka, wymieniłem tamte dziadostwo. Poszło na złom, nie interesowało mnie to, dostałem od dziadka fajnego pająka, fajny sąsiad, nie?
Mhm.
No, yy, zebrałem yy, tutaj te no, pole te malutkie przygotowane już pod siew trawy i zwiozłem dziesięć tysięcy litrów, no dziesięć tysięcy, no dziesięć ton yy, trawy z tej łąki, co miałem.
Chodź to u- ugnieść się, to się da nogą. <chuckles>
No, będzie ciekawie. Yy, dobra, i w tym odcinku jedziemy, sąsiad rusza już, nie? Jedź już, bo ja muszę przyjechać, to ty będziesz przed. Yy, jedziemy na pole orać. Yy, ja jadę swoją czwórką i mam nadzieję, że Zetor da radę, bo długi odcinek u mnie na kanale z problemami może być ciężko, nie? Że Szwend nie daje rady.
No.
Ale nie mamy moda już dodanego na siłę, że Szwenty jadą szybciej, to może nie będzie problemów.
Znaczy ten mod, że jak, jak ktoś powinno iść z tym, a po prostu nie daje rady, to ten mod to daje, no.
No.
Żeby nie było, że ciągamy maszyny, które potrzebuje po dwie.
Gdzie ja jadę? Ja... Gdzie ty jedziesz, sąsiad?
Na, na pięćdziesiąt pięć mówiłeś.
A to czemu ja pojechałem w drugą stronę? Czekaj, jadę dobrze teraz?
No.
Aha, Jezus, bo ja zawsze wjeżdżam ze swojego z głównego, nie, wyjazdu i dlatego mi się pomyliło teraz.
No znaczy tam prosto też mogłeś jechać, wtedy z góry w dół jechać, też byś dojechał.
No ale dobra, cofnąłem się. Także jedziemy moim piękną czwórką, pługiem. Mam nadzieję, że wszystko się da radę. A najwyżej ty na tym polu nierówno jakiś kamień damy i będzie dociążenie. No, także e, na wstępie jeszcze tego materiału. E, kiedy wrzucić swój odcinek?
No i, no i chyba będę chciał jutro rzucić, jak dam radę.
Czy, w sensie jutro, czyli że w środę, czy jutro, czyli że w czwartek?
To w środę. Znaczy, no.
Życzę wam... Co?
No, że no dziś.
Dziś, bo już jest po dwunastej.
No tak.
No, no to ja wrzucę w czwartek, więc życzę miłego czwartku. Eee, I na wstępie tego materiału zapraszam na śledźcie TikToka i YouTube'a, bo niedługo na kanale pojawi się bardzo fajny materiał, e, który będę nagrywał z Espanem, z Jaszynem e, nie i z Oskarem, nie zdradzam na razie szczegółów, ale no, będzie fajny odcinek niedługo na kanale. E, zostawcie łapkę w górę i suba i śledźcie kanał, tak, tak powiem na początku teraz, to co.
No.
Ja cały czas ten Z T dwadzieścia pięć na godzinę, tych pięć, pięć na kilometrów co ma jechać, to, to, to zdechły mu.
<chuckles> A on jedzie dwadzieścia osiem.
O, tu moja piękna łąka.
Taka, taka piękna jest. Trzy belki, jeszcze nie podbierałem tych belek z siana. O, aż to zważenie mi napisał, muszę sprawdzić telefon. Jadę prosto, jadę prosto, nikogo nie potrącę. Kto do mnie napisał? Sprawdzimy zaraz. O, dobra. To trzeba odpisać. Oje, ja! O kur... Sąsiad! Niech na twoim odcinku gadaliśmy o... Ja pizgam, o Wołdze, nie? Czarnej.
No.
No. To teraz w srebrną, na tę taką saczkowatą Wołgę wjechałem i obróciła o trzysta sześćdziesiąt stopni.
A to wi-, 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 widzę tą Wołgę.
No. O, jak poszło, jak szybciej wściekli wersja kolonia. Co? Sąsiad, czemu ty tak orasz? Nie jedziemy od środka?
Ja myślałem, że tak na będzie, wiesz, takie zmie-, zmieszanie tego pola, wiesz o co chodzi.
To jak ty to chcesz orać?
No to ja od drugiej strony pojadę.
A, no to dobra, no to dobra, to, to tak sąsiedzie, jak tak sobie życzysz, to tak pojedziemy.
Tak zawsze był u mnie orany, jakby, jak były zagony.
Dobrze, to ja... Nie no, po części mnie tak...
Moją, moją sześćdziesiątką coś giba ma.
Ja się teraz kładę na G P S-ie, bo chcę się wyrównać to do Oscara, potem będę jeździł normalnie, jak żeby nie było.
No chcesz, ja też jadę na G P S-ie.
Dlatego mówię, co za prosto jedziesz, nie?
<laughs> Nie, bo ja będę co, co mi robić sześćdziesiątkę, ja będę cały czas jeździć na G P S-ie, bo mi sześćdziesiątki giba mocno. O, widzisz?
Czekaj, bo tu robię sobie fajne zdjęcie dla miniaturki. Wesła będzie miał co robić znowu. Chciałbym podziękować za bardzo fajny yy, odzew tej serii, yy, pod względem wyświetleń. Sąsiedzie, wiesz ile jadę na godzinę tym pługiem?
Ile?
trzynaście. Także yy, pług zdał egzamin i nie ma problemów.
No, a moja sześćdziesiątka, moja sześćdziesiątka ma problem z tym pługiem.
Nie, no nie czuję go nawet w niektórych momentach.
No, ale...
Ale chociaż w realnym życiu potrze...
Moja sześćdziesiątka też nie, ale patrz, ale patrz co moja sześćdziesiątka robi.
Och, kur... Co, sprawdzamy ją? Czy wszystko jest w porządku? Nie, tak będziesz chciał kiedyś ten... Yy, wymienić opony, to już masz protek, nie?
Wiesz co? U mnie chyba ten ciągnik trochę szybciej się pojawi.
O.
Bo jak ja
Znaczy u mnie to wiesz, to... to... Sąsiad, poczekaj tam, a nie, dobra, tu nie, bo tu jest kijowo. Ale zrobimy zdjęcia, bo... No, Espan musi mieć... Espan nie może się nudzić, tak? Espan to jest chłop porządny, on nie może, on się nie może nudzić.
cały tak jadę, ale chcę na G P S-ie trochę równo dość jechać.
Dobrze, jedź, jedź na G P S-ie równo sąsiedzie. No.
Tylko ten mój pług coś odwala i tak zobaczyć co on robi.
A co to ma za pług?
U nie.
Nie? A nie agromasz?
Tam co ty.
A, to zmieniłeś jednak.
No jak nie, to chyba agromaszka chyba wiedzie, wiesz?
No. Sąsiad, ja ci powiem, że ciekawe życie masz, nie?
No.
Poczekaj trochę na mnie.
Tak jak, tak jak mi się kultywator udał, ale pług mi się nie udał.
No, to ja mam... Nie no, u mnie na razie wszystkie sprzęty już działają, nie? Ja miałem zgrabiarkę zbugowaną, zgrabiarkę przez zasarkę zbugowaną.
Ja się, ja jadę na jednym kole. <chuckles>
Stój, sąsiad, zrobimy zdjęcie, stój! O kuźwa, aż znak przepierdzieliłem.
Już.
Ale mam być szczery, to ja chyba w przyszłości ten, kup, znajdę na Olixie i dokupię sobie skibę piątą i będę miał ten pług. Jaka, bo muszę się odsalić, żebyś nie pierdyknął z ciebie, nie? Mógłbyś wyprostować się kołami? Jezus Maria, wyjdź z ciągnika najlepiej. Chcę zrobić zdjęcie w momencie, w którym on jest ten. Dobra, jedziemy, sąsiad, jedziemy, nie ma czasu. O matko.
Coś się chyba zakopała. O.
O, jak poszedł. No jednak nie, a jednak tak. Czekaj, ja cię tam delikatnie popcham. Idzie?
Idzie.
No to coś ci powiem, że chyba jak będziemy orać, to będziesz mnie zawsze brał teraz, nie? Bo, bo widzę, że ty masz ciężko jednak.
No ten pług u niej jest zbugowany.
No bo traktor cię nie da rady z nim. Jezus Maria. Ty tam żyje sąsiedzie, czy już wypadłeś?
Żyje, żyje. Dobrze, że nic nie piłem.
No chłopie, to byś był ten kokoty woź, nie? Że ja ciężkie święty jeżdżą.
O!
Myślałem, że teraz jakbyś... Ej, działa! Jedzie prosto.
Wiesz co, sąsiad ci powiem?
Ja jadę pierwszy.
Jedź sąsiad pierwszy, a ja jadę do szwagra pożyczyć pług.
Nie, co tego szwagra, to i <laughs> jak jedzie. A daleko jest szwagier?
Nie.
Już tu jest, on, on w polu mieszka. No, u mnie wymiana, szybka wymiana sprzętu na serię, ewidentnie. No zostałem sam, nie?
No to już masz wszystko ogarnięte, co gdzieś jest?
Tak.
Sąsiad pług tak oda, co szwagra bierze. Widzisz sąsiad, ja tam wziąłem w ciemno pług i dobra, i <laughs> na szczęście opłacało mi się to. Tobie sąsiad nie opłacało się to.
No nie. Tylko nie.
Kurna, sąsiadek.
Teraz sąsiad ma dwa pługi, ma trójkę i czwórkę, nie wiem, które wziąć.
Trójkę już lepiej, nie? No to już lepiej nie ryzykuj.
No lepiej nie.
A mi się przypomniał y, serial z dziewiętnastki z moim sąsiadem z panem. Y, o Jezu, aż mi pięć, cztery centy sąsiad nie wzięło.
Nie wzięło ci. Mi tylko wzięło, to tylko informuję, że.
O, to na szczęście sąsiad. Sąsiad, jedziesz już z tym pługiem od... Nie wiem, sąsiad chyba mnie nie lubi.
Już, już jadę.
No, dawaj, ty to zobaczę, czym ty tu przyjedziesz. Sąsiad, jakby był mod pasażera, to bym cię wziął, nie? Bym się pojeździł. Także no, przypomnij sąsiad, że ja muszę dodać yy, player kamerę na od chłopa, nie?
Pod, podnieś pług. Sąsiedzi.
O, sąsiad, ty fajny ma ten pług. Ciekawe, czy da radę z nim sześćdziesiątka twoja.
Powinien, już miałem raz pożyczone.
Ta?
No.
Zobaczymy. Ja poczekam na ciebie, sąsiad. Dawaj, dawaj, no. Naglak, opie, to fajne masz te kokoty, gdzieś kupił? Bo jest sąsiad, stój, bo mi urwiesz mój.
No. O. No.
Idzie? Ja ci powiem, masa, ile on jedzie też na godzinę?
Trzy, trzynaście.
To sąsiad, co, co, kupisz, kupisz ten pług?
Ja wezmę, bo sąsiad masz taką czwórkę.
Mm. A ile ona kosztuje?
Trzy tysiące.
Łe. Ja ci powiem, takie maszyny do tej sześćdziesiątki, nie?
No.
A to chyba już będzie szykowany po ten nowy ciągnik, nie?
Nie.
Nie?
Do nowego przyjedzie inny.
No. No u mnie dospałem piątą skiba, bo znajdę na Olixie i będę mieć.
Z mojego weźmiesz.
O jo, no. Dobra.
Kurde, ja nie mam nic na odcinek więcej. A dobra, to będzie krótszy odcinek. O ile by twój odcinek trwał? Jezu, jaki ruch.
dwadzieścia dwie minuty.
Hmm, to mnie może być gorzej. Bo nie mam co bym nagrać tu jeszcze. Chyba że pojedziemy na to drugie pole. A czy mi się opłaca, opłaca kolejne pole? Nie wiem, zobaczę jeszcze. Baloty bym pozbierał, ale ja takich rzeczy nie potrafię. E, właśnie, sąsiedzie, musimy pamiętać, żeby wyłączyć ten, e, dodać moda na to, że nie trzeba siać, nie? E, wałować.
Dobra.
Bo stwierdziliśmy, że na tej serii nam się nie chce to bawić. Ale wieczór udany, nagrywam odcinki, wszystko się dobrze dzieje. Ty, za to mi nie chce biega zmienić. Myślę, że jak ci się podoba ta seria, fajna?
No.
Mi też.
W początku zawsze muszą być jakieś bugi.
Moim zdaniem to... Co? No. Moim zdaniem ta seria będzie bardzo fajną i przyjemną serią. I mogą być z niej fajne odcinki. Ale czy tak będzie, to pożyjemy, zobaczymy. Nie no, będą na sto procent. Bo to jest, no to jest, mówię, taka fajna seria. Zwłaszcza moim zdaniem ta seria będzie jeszcze lepsza, jak przyjadą te nowe ciągniki, co chcieliśmy.
No.
To moim zdaniem będzie prima sort. A ci powiem, że mój może zrobić lepszą robotę takiej, wiesz, yy, ogólnie, nie? Ale nie będziemy zdradzać. Nie będziemy zdradzać, co to przyjedzie, ale przyjedzie coś... No będą fajne te ciągniki, nie? Pojedziemy na pewno na targi. W sensie na wystawę, bo pewnie ten bo chyba kupujemy z tej samej wsi, z tego co kojarzę, nie? Bo ja kupuję z, z Zdziechowa, a ty?
Też tam coś w okolicy zjechała, to było.
No. No to się, nie wiem, zapyta, czy albo twój ciągnik pójdzie do tego, yy, do, do mnie, do tego właściciela, albo twój ten, bo wiem, że będą robione jakieś wystawy, nie?
Ty, ty sąsiedzie coś poprzeczniaka, ja pojadę w drugą stronę.
Dobra. Sąsiedzie, yy, wiesz co ci powiem? Mam piętnaście minut odcinka, to za krótko, żeby kończyć odcinek, pojedziemy na tamte pole, wiedziemy, co? Bo czekaj, jakie jeszcze mam pola? Yy, jo, bo ja jeszcze mogłem na, tych, na innych dwóch polach nagrać sobie agregatowanie i wapnowanie.
Właśnie, właśnie zapomnieliśmy powiedzieć, że są... Czekaj, ja tylko cofnę, ja tylko cofnę i się zawrócę.
No spokojnie.
Bo zapomnieliśmy powiedzieć, że sąsiad ma więcej kawałków, ale ma trzy hektary.
Ta, yy, mamy, ja mam trzy hektary w pięciu kawałkach, a sąsiad ma trzy hektary w trzech.
Ty masz trzy hektary w pięciu kawałkach, a ja mam trzy hektary w trzech kawałkach.
No, ale no niestety tak się nie udało to zrobić, yy, ale, ale mogę powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie oglądał do piętnastej minuty z kibicem Barcelony, powinien się cieszyć, bo Real Madryt przepierdolił mecz i Barcelona w kolejnym meczu już może stać mistrzem. Także taka informacja. Yy, pojedzie na tamte pole.
Ty sąsiad masz, sąsiad, ty masz koguty w, w ciągniku, czy nie?
Znaczy moim z... Nie, nie mam. Znaczy do trzydziestki mam, nie? Znaczy wiesz, widziałeś tą moją kabinę, ale no.
No.
Tą kabinę trzeba było odremontować najpierw. Kurde, sąsiad, ty, ty nie masz przystawki do bizona, nie?
Ale do czego?
Do kukurydzy.
Nie.
To to kukurydza na kiszonkę walnę i tyle.
No tak samo.
Na tym, na tych dwóch kawałkach to będzie kukurydza na kiszonkę. Trzeba poszukać jakiegoś rolnika, co to ma, nie?
Ja to się znajdzie. Sie-, siewnik ja mam, to tam tyle się zasieje.
No. No. Może trzeba znaleźć jakiegoś na ten... Nie wiem, czy trzeba trzeci zestaw odwozić nam ogarnąć, nie? Bo może być ciężko na dwa odwozić.
No.
Chyba że wiesz, no, no jo, przyda się. A ile to, bo ty co masz przecież autosanki, nie?
Ja mam autosanki, ale też mam rozrzutnik.
Stój, Halina! Ile ten twój rozrzutnik weźmie?
Nie wiem.
No ja na pewno będę chciał spróbować przetestować, czy moja samozbierająca da radę, nie? Bo może być tak, że z moja samozbierająca, to bym samozbierającą się pojeździł, a jak nie, to weźmiemy dwa nasze rozrzutniki i ogarniemy kogo, jakie, no, może ta firma, która by przyjechała.
Moja, może moja autosanka chyba ma jeszcze. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. No, moja autosanka je, ma, ta większa ma do kiszonki.
No to zobaczymy, jak nie, to się zapytamy firmy, czy mają jakieś, wiesz, bo niektóre firmy mają, nie?
Która weźmie piętnaście to. A to.
No, no to wiesz, no to, no to to jest opcja zawsze, nie? Alternatywa jakaś już będzie.
A mój rozrzutnik dziesięć.
No ale na pewno jak to rozrzutniki, bo to fajna akcja będzie.
A ja, ja ci powiem, sąsiad, że ja chyba wiesz co zrobię? Yy, albo zrobię tak, że zapytam się firmy, czy na przykład by przyjechała z ciągnikiem, nie?
No.
Albo no z ciągnikiem z przyczepą, albo bym wziął od, nich, od, od nich przyczepę tylko, bo może być tak, że da radę mój y, Zetor. A jak nie, to wiesz co bym zrobił?
Co?
Do trzydziestki y, dał rozrzutnik, do kiszonki da radę, bo testowałem już kiedyś.
No.
A bym po prostu, wiesz co zrobił? Y, do Zetora dał twoją przyczepę wtedy. Bo moim zdaniem, wiesz, Zetorek jest trochę... Stój! To muszę zrobić zdjęcie. Bo moim zdaniem, wiesz, Zetorek jest trochę większy, masywniejszy od twojego Ursusa.
No.
To powinien dać radę bardziej, nie? No ale to jest, to jest temat do pogadania, jeszcze mamy dużo czasu, dopiero pola ogarniamy. Znaczy ja na pewno...
Sąsiad, co tak wolno jedziesz?
Sąsiad, pomyliłem biegi. Dobra, sąsiad, ty się, ty się nie odzywaj, bo to nawet nie jest jeszcze twój pług, nie? A sąsiad, ty, wie... ty wiedziałeś, że tu jest ten dodany ten yy, ugniatanie ścierniska?
Nie.
Jak ty jest, no to już wiesz, nie?
<laughs> No to już wiem.
No. Już ogarnąłem temat. No, także mogę, znaczy na pewno ja nie będę miał siewów żadnych tam tutaj, na tej serii, w tym pierwszym sezonie. Znaczy siew kukurydzy, o. Bo mogę zdradzić, że siew kukurydzy będzie właśnie w kolejnym odcinku z Sokoli, który najprawdopodobniej jutro nagramy. Tak dziwnie, nie? Przeskakiwać z, yy, no jeszcze nagramy od Hopa, tak, z od Hopa, jakie tam są sprzęty, z yy, Sokoli, gdzie można powiedzieć, że mamy ok sprzęty, z Brzozówki, gdzie mamy no już fajne, duże sprzęty i na takie małe, nie?
No jeszcze masz niemieckie gospodarstwo.
No tam to już jest mieszanka wszystkiego, nie? No niemieckie gospodarstwo to jest fajna seria, mi się tam fajnie gra.
No.
Ci powiem, że takie jak nagrałem te trzy odcinki, to aż, aż w szoku byłem, że tak fajnie się tam grało, nie? To prawda, wrzucenie tydzień z opóźnieniem niż miało być, ale tak, nic, na szczęście nic się nie wydarzyło w tym czasie, nie?
Ja... No. A jak tam nagranie?
Jakie nagrania?
No ile już trwa? <laughs> A.
dwadzieścia minut. To przejdziemy jeszcze tam i będziemy, jeszcze pojedziemy do góry i na dół skończymy, nie? Nie będziemy kończyć i... Oskar, e, Esmanek gada z bratem do Oskara, więc mamy co, coś, nie? Także nie musimy się aż tak bardzo spieszyć.
To ja.
Jak tam, Osk jak tam Oskarek u ciebie w realnym życiu? Posiany już kukurydzę czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, dopiero przygotowane.
Mhm. U mnie na przykład jutro będę siać kukurydzę, nie? Znaczy dziś.
Znaczy u mnie będzie jak najszybciej, bo już dziś było do końca, y, do...
Ja mogę zdradzić, że na przykład dzisiaj jeździłem od z kolegą z Fendtem osiemset dwadzieścia i Pombrodnica pięć kropka dwa metra.
Z kolegą, ja sam jeździłem w Holandii i co?
Robot. No, no, fajnie. I te, nie mogę ci powiedzieć, że u mnie był taki kurz, że to jest masakra.
To ja...
I mogę powiedzieć...
I mogę powiedzieć, że ja niestety albo stety mieszkam w takim buszu, będę mieszkał za chwilę, że to jest hit. Ja naokoło będę miał kukurydzę posianą.
Co, ogro- odgrodzili cię, no.
Ta, no, ja, ja po prostu jakby coś się działo, to, to mojego domu nie ma.
Nas zależy jaka wysoka kukurydza urośnie.
No, rolnik na tym polu, co y, kiedyś wysłałem wam zdjęcia, jak, jak przyczepa stała, nie?
No. No.
No to tam czwarty rok czy piąty rok będzie kukurydza i przez te cztery lata ta kukurydza była czterometrowa.
No tam y, odmiana to po pierwsze, dużo nawozu pewno.
Nie, nie. Yy, yy, chłop miał tam przez chyba dwadzieścia trzydzieści lat łąkę, nie? I mu się tak udało, że mu się jakoś tak wszystko... Nie, i tam, i wiesz kiedy, tam jest tylko tak, yy, nawozu nie dają w ogóle, tylko obor...
A może przy, może przy, może przy siewie, wiesz jak sieje siewnikiem.
Nie, yy, yy, nie, on daje tak, yy, obornik, na obornik dał yy, i będzie opryskiwał, nie? Ale ci powiem, chłop ma to opryskiwacz Kvernelanda. Yy, ten, co był testowany na odkopa, tylko że on działa, a nie to, co na odkopa, nie?
No, no.
I ten opryskiwacz ma ledy, człowiek, jak on robi robotę, ja piskam.
Ale mówię, może jak on sieje, to od razu też nawozi, bo też
Może, ale, ale i tak daje małą dawkę nawozu, co yy, inaczej. Daje nawóz, ale to nie jest taki nawóz, jak niektórzy u, u mnie na wsi dają, nie? Na innych polach i tam nie ma takiego plonu jak tam. Także no, no to wiesz, to wszystko zależy.
No. Też musi mieć wtedy dobrą odmianę tej kukurydzy.
No i wiesz, dobrze pole też ogarnięte, nie? Dobra, tym akcentem fajnym kukurydzę będę na odcinku niedługo siane kukurydze, jak te kukurydze to co ja najbardziej lubię i lubicie oglądać.
No.
Yy, tym fajnym, pięknym akcentem, pięknym sprzętami, sześćdziesiątka yy, i Zetorek mój piękny Boże kochany. Czy Zeski w tym odcinku nie było, w kolejnym powinna wystąpić już, bo się obrazi na mnie, a jest też przekozacka. dwadzieścia trzy minuty, także odpowiedni czas na taką e, odcinek. Nie miałem co nagrać, więc stwierdziłem, że orka będzie prima sort. Także tak, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Discorda i wbijajcie na poprzedni odcinek do Oskara, gdzie no porobił, przedstawił swoją gospodarkę, ktoś nie widział. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku, czy to z Sokoli, czy od Chłopa, czy z Sramta, tam to z jakiejś serii, ale na pewno widzimy się w kolejnym odcinku u Oskara z tej pięknej serii. I tak, no i życzymy wam miłego czwartku i do następnego, zostawcie łapkę w górę i, i na razie.
Nara.